Siadaj! Zabieram Cię na podróż, w której opowiem Ci o wrażeniach z jazdy Fordem Mustangiem po pięciu tysiącach kilometrów. Jedziemy. A podsumowanie nie będzie tylko z pięciu, a nawet ponad sześciu tysięcy kilometrów przejechanych. Jestem posiadaczem Forda Mustanga Mach-E. Jest to wersja standard z napędem na tył. Bateria o pojemności netto to jest siedemdziesiąt kilowatów, a brutto siedemdziesiąt pięć. Samochód, słuchajcie, jest z końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżdżę nim już od jakichś trzech miesięcy. Był zrobiony taki potężny test w całej Polsce jeżdżenia z ładowaniami i tak dalej. Możecie to zobaczyć na innym odcinku. W tym skupimy się na wadach, zaletach i czy w ogóle polecam Wam ten samochód. Zaczniemy od zalet. Pierwszą zaletą wygląd. Jak dla mnie samochód ma niesamowitą bryłę, a mianowicie najbardziej podoba mi się profil. Jest to naprawdę ładnie zrobione, samochód jest wysoki. W porównaniu, nie wiem, do Kia E V sześć czy Tesli, naprawdę przyciąga dużo oka, więc jeżeli interesują Was takie tematy, no to pod tym względem jest fajnie. Kolejną zaletą jest prędkość. Słuchajcie, ten samochód ma sześć sekund do setki. Ważną zaletą tego samochodu jest bezpieczeństwo. Ten Mustang ma wbudowaną baterię w, tutaj w podłodze, w samym środku, czyli środek ciężkości jest bardzo fajnie <laughs> wyśrodkowany i dzięki temu ma dużą jakby kontrolę nad samochodem, co wiąże się z kolejną zaletą, czyli fun z jazdy. Jedzie się bardzo stabilnie. Poza stabilnością możemy ją wyłączyć, tak? Możemy w każdej chwili wyłączyć kontrolę trakcji i naprawdę wtedy zaczyna się fun. Lubicie na śniegu bądź gdzieś pobawić się, pojeździć sobie bokiem, ten samochód da Wam naprawdę dużo, dużo frajdy ze względu na to, że mamy tutaj napęd na tył. Kolejną zaletą tego samochodu jest szybkie ładowanie. Mianowicie ten samochód jest wyposażony w nowszą technologię ładowania. Ta wersja Mustanga wspiera moc ładowania do stu dziesięciu kilowatów na godzinę, ale powiem Wam tak, to jest z jednej strony zaleta, a z drugiej strony trochę wada. Kolejnym dużym plusem jest standard wyposażenia. Większość bajerów, które możecie sobie wyobrazić w współczesnych samochodach, ale co ważniejsze, system, który tutaj posiadamy od Forda, posiada aktualizację. Co to oznacza? Samochód, słuchajcie, jest trochę tak przyszłościowo odporny. Przekonaliśmy się na Tesli, że dzięki takim update'om w przyszłości można byłoby zwiększyć zasięg samochodu, bądź jeżeli coś nie działa tak jak powinno, można to naprawić poprzez system. Kolejną dla mnie zaletą jest to, że dzięki temu, że to jest samochód elektryczny, posiadamy Bagażnik na zderzaku. Zobaczcie, bagażnik jest, słuchajcie, pełni wymiarowy, no powiedzmy. Na spokojnie znaj-, zmieścimy tutaj duffel baga, jakieś kurtki czy coś. Ja na przykład tutaj w tej chwili trzymam kabel od ładowania. Też spoko, bo mamy dzięki temu taki quick access, e, ale w ogóle sam fakt, że mamy ten bagażnik tutaj z przodu, e, jest dla mnie mega, mega plusem tego samochodu, bo na przykład Kia E V sześć dla porównania nie ma czegoś takiego. Więc to jest na pewno plus. Kolejnym ważnym plusem jest to, że Ford posiada swoją aplikację na telefon. Możemy użyć naszego telefonu jako klucz. Jeżeli jeździmy gdzieś po mieście, możemy bez problemu używać telefonu, co oznacza jedna rzecz mniej w naszej kieszeni, co dla mnie jest mega plusem. Jeżeli jednak jedziecie gdzieś dalej w trasy, zawsze można zabrać ze sobą kluczyk dla pewności. Ale powiem Wam, że ja to sprawdziłem przez to sześć tysięcy kilometrów, ani razu nie miałem problemu z tym. Ale słuchajcie, jeszcze jest rozwiązanie do tego. Samochód ma wbudowany kod, tak jak w amerykańskich samochodach. Jeżeli na przykład telefon nam się rozładuje bądź zepsuje, nie będziemy mieli dostępu do tego, żeby odpalić go jako kluczyk, możemy użyć kodu, który znajduje się tutaj na tej części samochodu i potem mamy swój unikalny kod, który możemy użyć w przypadkach awaryjnych, aby odpalić samochód. Czyli jeżeli nawet będziemy mieli sytuację, że telefon nam się rozwali, to i tak będziemy w stanie dostać się do tego samochodu, więc Ford to fajnie przemyślał i nie zostajemy na lodzie. W sumie taką ostatnią zaletą samochodu jest to, że mamy tutaj adaptacyjny tempomat. Coś, co mamy w większości samochodów, ale słuchajcie, on jest zautomatyzowany. W przypadku jeżdżenia na trasie, jeżeli mamy taką sytuację, że na przykład jest ograniczenie ze stu czterdziestu do stu dwudziestu na autostradzie, to słuchajcie, samochód bez problemu sam wyczytuje te znaki i zmienia prędkość, dostosowuje się do tego. To działa i przy jeździe po mieście, i przy jeździe na trasie. I dla mnie jest to game changer. Pierwszy raz coś takiego mam w samochodzie i na pewno będę to polecał do spróbowania, do jeżdżenia, bo zdaje to egzamin. No dobra, słuchajcie, było o zaletach, no to teraz pora, żebyśmy pogadali o wadach. Przechodzimy teraz do drugiej części. W tej części będę mieć trochę więcej do powiedzenia, bo jednak dla mnie w tym samochodzie jest więcej minusów niż plusów. Zaczniemy od największego minusu tego samochodu, a mianowicie jest to jak dla mnie za mała bateria i za duże zużycie. Możecie tutaj zobaczyć, że średnie zużycie tego samochodu na, przez tę całą trasę, co tutaj zrobiliśmy, to dwadzieścia dwa kilowatogodziny na sto kilometrów. W tym Fordzie, w wersji z napędem na tył, w wersji standard, mamy zasięg w zimę około dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. Wakacje, jeszcze nie miałem okazji go testować jakby przy takich wyższych temperaturach, ale jak było tak w miarę ciepło, to słuchajcie, Zasięg to było może trzysta pięćdziesiąt, może do czterystu byśmy zrobili. I co jest najgorsze w tym wszystkim? Producent deklaruje, że Ford, dokładnie ten Ford ma zasięg tam W L T P czterysta trzydzieści kilometrów. Nie ma opcji, żeście coś takiego zrobili. Ja wiem, teraz jesteśmy na zimowych oponach, potem mamy letnie opony, to jest trochę mniejsze opory toczenia są, ale nie zmienia to faktu, że ten Mustang, czy to będzie w tej wersji, bądź w wersji z większą baterią, zużywa naprawdę dużo prądu. Kolejnym minusem jest to, że słuchajcie, mamy tutaj napęd na tył i mimo tego, co wcześniej powiedziałem, że mamy dosyć dobrze rozłożoną tutaj masę, środek ciężkości jest całkiem spoko zrobiony, ten samochód ma na tyle dużo mocy, że trafiają się sytuacje nawet na wilgotnym asfalcie, gdzie możecie wpaść w lekki poślizg, stracić lekko trakcję, więc no jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, bądź nie nabierze tego doświadczenia na jeżdżeniu tym samochodem, może ten samochód być po prostu niebezpieczny na drodze dla kogoś. Samochód ma ogromne gabaryty, jest naprawdę duży, duża bryła, robi nawet takiego wrażenia, jak tutaj siedzimy, że jest duży, ale bagażnik jest lipa. Jeżeli chodzi o przód, mamy fajnie, rzeczywiście dodatkowe miejsce, ale jeżeli przejdziemy sobie na tył bagażnika, miałem sytuację, w której wiozłem rodziców na lotnisko i słuchajcie, mieli ze sobą dwie walizki takie typowe podróżnicze, te większe. Słuchajcie, ledwo co się zmieściły. Czyli jakbyśmy chcieli pojechać tutaj w taką większą podróż w cztery osoby, ten bagażnik z przodu trochę ratuje sytuację. Powiem Wam, że może być ciężko. Jeżeli byśmy chcieli się zabrać w taką podróż dalszą i zabrać walizki, no to już trzy walizki podróżnicze z tyłu się nie zmieszczą. Z tyłu jest po prostu na tyle ścięty bagażnik, że no nie, nie ma opcji, żebyśmy zmieścili tego, jeżeli chcemy jechać w cztery osoby przykładowo. Ok, kolejnym aspektem multimedia. Co to oznacza? Słuchajcie, w tym samochodzie mamy przeogromny ekran. Jak sami widzicie, naprawdę jest to fajna sprawa, ale minus mamy taki, że tak, poza Apple CarPlayem mamy dostęp do gier, które są po prostu basicowymi grami. Mogę Wam tutaj nawet z ciekawości pokazać, co mamy za opcje. Mamy takie gry, które były kiedyś na Androidzie, może z dziesięć lat temu, no nie? Ale poza tym, słuchajcie, Mustang tutaj, nasz Ford tutaj w Polsce nie oferuje żadnych multimediów, że można za tysiąc złotych dokupić taki przenośnik i że wtedy możemy oglądać media, ale słuchajcie, w Tesli nie trzeba dokupywać czegoś za tysiąc złotych, żeby można było oglądać YouTube'a. Dlaczego to jest ważne dla mnie? Załóżmy, że jesteśmy, słuchajcie, na ładowarce, mamy godzinę stania, czy dwie godziny stania, bo czasem tak bywa, no nie? W Stanach macie taką opcję, że możecie odpalić sobie YouTube'a. Robicie router z telefonu i słuchajcie, potem to wygląda tak, że możecie oglądać sobie YouTube'a. To jest super na zabijanie czasu, bo teraz jeżeli na przykład ja jadę na ładowarkę, na której muszę zostać i przez chwilę się podładować, albo telefon wchodzi w ruch, albo muszę na przykład zabrać ze sobą tablet, żeby coś oglądać, ale tu też nie ma zbytnio miejsca, żeby ten tablet rozstawić, żeby przyjemnie oglądać, albo biorę ze sobą Switcha, konsolkę. Mamy taki ekran, na którym na spokojnie można byłoby coś elegancko oglądać, ale Ford, że tak powiem, ma nas tutaj w Europie trochę w tyle, nie interesuje, tym bardziej wydaje mi się, że Polską też nie jest zainteresowany. Niestety tutaj polski rynek widzę, że jest trochę w plecy, nie jest tak wspierany jak na przykład Tesli, bo z tego co się orientuję, I oglądam ludzi na YouTubie, no na przykład w Tesli co chwilę wchodzą jakieś update'y, gdzie są jakieś mniejsze, większe poprawki. Ostatnio weszło Apple Music wbudowane w Tesle, że nawet nie musicie telefonu podłączać. Kurde, Ford, ogarnij się. Kolejnym jakby największym minusem jest to, że ten samochód powinien wspierać moc ładowania do stu dziesięciu kilowatów na godzinę. Osobiście testowałem to na wielu szybkoładowarkach, jak na przykład Ionity czy Greenway i słuchajcie, ani razu nie miałem mocy nawet bliskiej stu kilowatów, a miałem też rozładowane baterie. Rozmawiając z ludźmi, którzy też są posiadaczami Fordów, to mówili mi, że muszę dogrzać baterię, czyli na przykład muszę depnąć na trasie, żeby mieć większą moc ładowania, bo bateria musi się nagrzać, żeby przy takich temperaturach jak teraz żeśmy mieli wtedy pełną moc ładowania. I niestety tutaj nie możemy tego zaprogramować. Na przykład w Tesli, jeżeli wybieramy ładowarę, no to automatycznie sama się bateria podgrzewa, więc tutaj tego nie mamy. Ani razu nie miałem prędkości bliskich nawet stu kilowatów na godzinę, co jakby w końcowym efekcie jest dużym minusem, bo słuchajcie, różnica między osiemdziesięcioma kilowatami, które możemy przyjąć, a na przykład stu dziesięcioma, to są dziesięć dwadzieścia minut na szybkoładowarce. Skłania się to do tego, że w tym konkretnie Mustangu, w tej wersji, może być tak, że pojedziecie w trasę i macie szybką ładowarkę, która na przykład jest dostępna na trzysta pięćdziesiąt kilowatów, czyli już w ogóle więcej niż możecie przyjąć, co jest dla mnie też słabe, że Mustang nie potrafi takich mocy przyjmować. Jakby była moc przyjmowana, jaką podaje producent, to moglibyście dwadzieścia trzydzieści minut się naładować i jechać dalej w trasę, nie przejmować się, no nie? Rzeczywistość jest taka, może być tak nawet, że na godzinę będziecie musieli zostać na ładowarce, a to już robi dużą różnicę, jeżeli planujecie podróż bądź podróżujecie. Mam porównanie do tego, co się dzieje w Tesli i słuchajcie, w Tesli bierzecie sobie Tesla Model trzeci podstawowy i tam macie prędkości wspierane nawet do dwustu kilowatów. Bierzecie sobie wersję long range i tam macie, słuchajcie, prędkości ładowania wspierane do dwustu trzydziestu kilowatów, więc stajecie na dwadzieścia piętnaście minut na ładowarce Tesli, która jeszcze Ci naładuje samochód i wiecie, niczym się nie martwicie. Jest różnica, jeżeli na przykład weźmiecie wersję, e, z napędem na cztery i to jest ta wersja bardziej bogatsza, to mamy baterię dziewięćdziesiąt osiem kilowatów i tam rzekomo wspiera sto pięćdziesiąt kilowatów ładowanie. Ale kurczę, słuchajcie, macie Ionity, które powinno wspierać na przykład trzysta pięćdziesiąt, a wy macie tylko sto pięćdziesiąt. Kurde, Ford, co jest? To by było na tyle, jeżeli chodzi o wady. Są to wrażenia z pięciu tysięcy i przejdźmy do podsumowania. Odpowiem Wam teraz na pytanie, czy polecam w ogóle ten samochód. Po tych sześciu tysiącach dwustu kilometrach nie. Nie polecam tego samochodu w tej wersji. Dlaczego? Dla mnie największym minusem tego samochodu jest zasięg. Jeżeli jesteście uparci i chcecie brać Mustanga, bo to jest, powiem Wam, ogólnie samochód jest naprawdę spoko, polecam Wam zastanowić się nad wersją z napędem na cztery koła i z baterią dziewięćdziesiąt osiem kilowatogodzin. Z taką baterią macie pewne czterysta kilometrów.
a nie, wiecie, dwieście pięćdziesiąt czy tam może trzysta, jak będzie dobrze. Jeżeli ja miałbym zmienić na przykład samochód, to bym zdecydowanie wolał wziąć sobie na przykład Teslę trójkę w wersji long range, bądź wolałbym wziąć Teslę Model Y też w wersji long range. Dlaczego? W porównaniu Ford a Tesla, Tesla wygrywa pod względem swojego całego systemu, jaki ma, tego, że tam bateria się dogrzewa, do tego, że jak robicie trasę, to w systemie Tesli macie tą trasę i ona Wam wszystko wylicza. Tutaj przy Fordzie ten system fordowski, jeżeli chodzi o nawigację, leży, nie jest tak rozwinięty jak w Tesli. No i kolejna sprawa to to, że update'y. Tam o wiele lepiej to działa, ten system jest o wiele lepiej tam zrobiony i ja osobiście bym się przesiadł na Teslę. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli interesuje Was więcej o Mustangu, no to mam taki wielki odcinek o takim dużym teście po Polsce jeżdżenia tym Fordem. Dzięki za uwagę i widzimy się w następnym filmie.